Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na North Poland Masuria. Zachęcam was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę, ponieważ do końca roku lecimy po trzy tysiące subskrypcji. A więc nie przedłużając, przechodzimy do odcinka.
Radio, muzyka.
Ja już mam trochę lepsze auto, bo na początek macie takiego oto Poloneza, ale ja mam tutaj Volkswagena Polo. Weźmiemy sobie jakiś kolor, nie wiem, może być żółty, respimy go. Ta pierwszy, dobra, zrobiliśmy to. Teraz jedziemy y, do miejsca z paczkami. Strasznie ta gra laguje moim zdaniem, nie wiem czemu mi tak laguje. Nie wiem, czy to wina optymalizacji. O Jezu, ci ludzie, nie, czemu oni tak jeżdżą? Tutaj są paczki i bierzemy paczkę. Nawet policja jest, ciekawe. I mamy to Buniaki osiem. To zobaczmy, gdzie to jest. Buniaki są... Tutaj jesteśmy. To buniaki są... Hmm, nie tak daleko nawet. Blisko się trafiło. Aktualnie w tej grze są trzy prace i każdą w tym odcinku przetestujemy. Zobaczymy, która jest najlepsza i ogólnie... O Jezu! Mandat. Nie, no jestem dziewięćset na minusie. Nie, naprawdę. Ogólnie modele aut są ładne. Nie wiem, czy to importy, czy to własne, ale ogólnie są ładne. Dobra, chyba to już niedaleko, tak mi się wydaje. Najgorsze jest to, że żeby wziąć paczkę kolejną, trzeba się wracać na początek i to jest najgorsze. Dobra, chyba dojeżdżamy tutaj, gdzieś jest ta paczka. Zobaczymy, tutaj w lewo się skręca. Yy, I to jest chyba tu gdzieś? Tu prowadzi strzałka. Dobra, bierzemy paczkę do ręki i mamy tysiąc siedemset jeden złotych. Przynajmniej nie jestem już na minusie, taki plus. Dobra, jeszcze jedną paczkę zawieziemy z tej pracy i przechodzimy na następną, czyli food delivery. Tutaj jest jakiś cmentarz chyba. A zajedźmy sobie do tego cmentarza, zobaczmy, jak ta mapa wygląda. Tutaj są Bartosza, a tu są Bartosza. Cmentarz komunalny numer trzy. Nie no, fajnie. Fajnie wygląda ten cmentarz. Dobra, jedziemy po paczkę. Dobra, jesteśmy. Siedliska trzydzieści jeden, dobra, to jest blisko, bo to jest tam jak spawn. O Jezu, zablokowali całą drogę. O, dobra, jedziemy. Ale co tu się dzieje? Typu się tam teleportował. I wjeżdżamy do siedlisk chyba, no, siedliska. I to gdzieś tutaj chyba. To mało zarobimy dosyć, bo to się zarabia tyle, ile się przejedzie po prostu. Ile zarobimy? Halo? Dobra, sześćset. Nie jest źle, no ale to też bardzo blisko było, więc zrozumiałe. Dobra, teraz chodźmy może na, na te food delivery i zobaczymy, jak to działa. Widać, że to jest wielka mapa. Tu jest cały Ełk. Tam jeszcze się ciągnie, tam jest autostrada chyba. Tam się ciągnie i to tak daleko się tam ciągnie, że to masakra. Ta ruska wieś jest tak daleko, że po prostu masakra. Dobra, wjeżdżamy na Orlen i bierzemy tutaj jakąś paczkę. Ładne interiory tu są bardzo, to mi się bardzo podoba. I chyba pojedziemy do ruskiej wsi i zmierzymy, ile tam się jedzie.
E, co się stało? Znikło mi to. E, pomocy. Czemu mi to znikło? Dobra, jedziemy do tej ruskiej wsi. Zobaczymy, jak to daleko jest. Włączyłem stoper, zobaczymy, ile się jedzie do ruskiej wsi, bo ona jest naprawdę daleko i tam się długo jedzie. Dobra, już minuta jest, więc... A nawet nie dojechaliśmy chyba do tych Bartoszy. Ja też jeżdżę lepszym autem troszkę, więc może szybciej się nim dojedzie, ale tym podstawowym polonezem to trochę chyba dłużej się jeździ. O, tu już są te Bartosze. Jedziemy już prawie dwie i pół minuty i jesteśmy nie wiem gdzie. Dobra, wjeżdż-, wyjeżdżamy z Buniaków. Już jedziemy trzy i pół minuty. Tutaj jest jakaś wieś chyba. Talusy tu są. A talusy są... No już blisko ruskiej wsi nawet. Talusy są tutaj, a ruska wieś jest tu. Tam już chyba widać ruską wieś nawet, więc może w pięć minut się wyrobimy. No tu już, tu już jest chyba ruska wieś. Dobra, wjeżdżamy do ruskiej wsi i szybko... O kurde, to jest fotoradar. Tu jest fotoradar, dobra. I tutaj w prawo. Dobra, jesteśmy tu. trzy tysiące sto siedemnaście. No dobra, pięć minut, praktycznie równo pięć minut. No i teraz przechodzimy do ostatniej pracy, czyli e, Fisherman. To jest jakiś poradnik. Dobra, zaczynamy to. I czemu ja jestem łysy? O co chodzi? Czemu ja jestem łysy? O, dobra, naprawiło się. Dobra, no jestem tu. I co teraz? Dobra, idziemy. I to tutaj mam łowić. Następnie przytrzymaj lewy przycisk myszy, aby załadować energię. Poczekaj spokojnie, ryba może wkrótce uderzyć. Muszę chyba trochę dalej rzucić, żeby jakaś ryba przypłynęła. Chodź, rybko, chodź. Ej, co to jest? Coś, jakieś tu mięsko chyba wisi. Jakaś przynęta, nie wiem co to jest. O! Jakaś złapała. Dobra, trzymamy, trzymamy. Nie wiem, nie działa to czy co? O, dobra, mam, mam. Karaś mam, karasia mam. Dobra, teraz chodźmy to sprzedać. Zobaczmy, ile się z tego zarabia. Zobaczymy, czy to jest w ogóle opłacalna praca, bo na razie chyba nikogo tu nie widziałem. Nikogo tu nie ma. Dobra, sprzedajemy ryby. Um, chyba około stu złotych zarobiłem, nie wiem. No, nie jest to jakoś super opłacalne. Na, najlepiej się chyba zarabia na tym food delivery. Ta gra jest naprawdę, ma potencjał, jest spoko. No ale trzeba tu optymalizację trochę poprawić chyba. Dziękuję wam za oglądanie, no i do widzenia.